Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór. Proszę Państwa, te zasłużone oklaski to dla dyrektora Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy Krzysztofa Czubaszka.
I dla burmistrza dzielnicy Ursynów miasta stołecznego Warszawy, pana Roberta Kempy.
Szanowni Państwo, Festiwal Nowe Oświecenie, już druga edycja. Dla mnie niestety pierwsza, w zeszłym roku akurat przebywałem w tym czasie na urlopie, ale to festiwal dla przede wszystkim wyjątkowej publiczności, więc witamy Państwa bardzo serdecznie i mamy nadzieję, że przez najbliższy tydzień będziecie wspólnie z nami korzystać z tego festiwalu. To festiwal, podczas którego będziemy rozmawiali na temat człowieczeństwa, będziemy rozmawiali na temat tego, w jakich obecnie czasach żyjemy i czy można coś zmienić. No, jak udowodniła ostatnia niedziela, jednak wiele można zmienić i mam nadzieję, i mam nadzieję, i mam nadzieję, że taka konkluzja również będzie, będzie nam towarzyszyła w najbliższą sobotę, kiedy będziemy już ten festiwal kończyć. Natomiast, szanowni państwo, to festiwal również dla ludzi zaangażowanych. Z tego, co do mnie już dotarło, są w naszym gronie także osoby, które specjalnie wzięły urlop, żeby móc uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach festiwalu. Dla nich szczególne brawa, a to... Okay. A co dokładnie przed nami, to już pan dyrektor Czubaszek.
Szanowni Państwo, Festiwal Nowe Oświecenie, druga edycja, osiem dni. Dzisiaj początek, w przyszłą sobotę zakończenie. To ponad czterdzieści różnego rodzaju wydarzeń, spotkań, dyskusji, wystaw, prezentacji, a także koncertów muzycznych, tak jak dziś tu za chwilę takie wydarzenie. Przed nami również Różnego rodzaju działania towarzyszące, takie jak Targ Nowej Żywności. Przez cały czas trwania festiwalu działa festiwalowa księgarnia, w której można nabyć książki naszych gości. A kogo tutaj zobaczymy, kogo wysłuchamy w ciągu tych zbliżających się siedmiu dni, bo już jeden dzień za nami, dziś od rana różne tutaj miały fajne rzeczy miejsce. Proszę Państwa, staramy się na nasz festiwal, tak jak w zeszłym roku podczas pierwszej edycji, tak i w tym roku, zapraszać wybitnych myślicieli, pisarzy, twórców, artystów, filozofów, wszystkich tych, którzy mogą nam pomóc wspólnie znaleźć odpowiedź, chociaż przynajmniej próbować znaleźć odpowiedź na ważne, nurtujące tematy naprawdę e, ciężkiego gatunku. W zeszłym roku pytaliśmy, czy to już koniec świata, a w tym roku zadajemy sobie e, takie wiodące pytanie, kim jest e, człowiek. Skąd takie e, pytanie i dlaczego? E, Stoimy przed wieloma wyzwaniami, na naszych oczach e, rodzą się nowe, chociażby takie jak e, dosłownie wybuch sztucznej inteligencji, która wszystkich jakby zaskoczyła, nawet sami twórcy e, zaapelowali, by wstrzymać pracę nad nią, bo to wszystko mocno przedefiniowuje naszą rolę jako ludzi i stawia pytanie, czy nadal jesteśmy panami stworzenia, czy jesteśmy kimś najważniejszym, czy może powinniśmy troszkę ustąpić miejsca, ukorzyć się względem otaczającej przyrody, a nawet maszyn. I tego typu kwestie będą towarzyszyły przez najbliższe dni, a rozmawiać, spotykać się z nami, dyskutować będą takie postaci jak wybitny autorytet moralny naszych czasów, ocalony z Holokaustu Marian Turski, redaktor naczelny Gazety Wyborczej Adam Michnik, wspaniały dyplomata Daniel Rotfeld. Będzie ciekawa dyskusja o tym, czy człowiekowi jeszcze potrzebny jest Bóg i w tej dyskusji zetrą się, trochę celowo tak mówię, bo spodziewam się gorącej dyskusji, czołowy polski antyklerykał czy ateista profesor Jan Hartman oraz ksiądz Wojciech Lemański. Osobą, postacią taką wiodącą, która przewijać się będzie przez wszystkie dni trwania festiwalu, jest Zdzisław Beksiński, twórca przez pewien czas trochę jakby zapomniany, a ostatnio znowu święcący triumfy wystawy cieszą się dużym zainteresowaniem, walą na nie tłumy. U nas też wystawa, tyle że nie obrazów, a jeszcze bardziej rzadko oglądanych i rzadko dostępnych jego dzieł, czyli wczesnych fotografii artystycznych. A oprócz tego spektakl Teatru Polskiego w Bydgoszczy pod tytułem A jakże Beksińscy, pokaz filmu fabularnego z wnętrza opartego na materiałach wideo, które kręcił przez całe życie Beksiński, oraz spotkanie z Magdaleną Grzebałkowską, autorką biografii Beksińscy, portret podwójny poświęconej malarzowi i jego synowi. Także tych elementów Z tą postacią związanych będzie dużo, ale nie tylko wspomniane wydarzenia artystyczne, dziś wspaniały koncert grupy Fisze Made Tworzywo, oprócz tego, że tak fantastycznej, to jeszcze naszej, tutaj lokalnej, ursynowskiej, co nas bardzo, bardzo cieszy, że ta społeczność nasza jest tak bogata w różnego rodzaju twórczość. Jeśli chodzi o myślenie o przyszłości, o roli człowieka, o tym, w jakim kierunku nasza cywilizacja zmierza, to niedoścignionym autorytetem był pisarz Stanisław Lem i jemu też dużo uwagi poświęcimy podczas tego festiwalu. Będzie wspaniałe wydarzenie muzyczno-literackie oparte na tekstach Lema, które z tej oto sceny będzie czytał jakże lubiany, popularny aktor Robert Więckiewicz, a towarzyszyć będzie mu grupa R G G. A mamy rok Wisławy Szymborskiej, o czym też nie chcemy zapominać, więc wspaniałe widowisko poetycko-muzyczne Grażyna Wisławie w wykonaniu Grażyny Szapołowskiej. To tylko kilka nazwisk, kilka nazw zespołów, kilka propozycji. Całość programu znajdą Państwo w naszych mediach społecznościowych, na stronie oraz w broszurze z programem, która jest dostępna w recepcji. Większość wydarzeń, jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent to wstęp wolny. Mam nadzieję, że będziemy się z Państwem spotykać w ciągu najbliższych ośmiu dni. Chciałbym tak licznie widzieć publiczność na wszystkich tych spotkaniach jak dziś. Mam nadzieję, że nie zawiodą nas Państwo, bo jak ktoś ładnie powiedział o naszym festiwalu, jest to festiwal dla ludzi myślących, a wszyscy tutaj Państwo są wspaniałymi ludźmi myślącymi i Państwa obecność tutaj bardzo, ale to bardzo nas cieszy. By już nie przedłużać i ze swej strony, i panie burmistrzu, zakładam, że z pana strony serdecznie zapraszamy do udziału i życzymy wspaniałych wrażeń podczas dzisiejszego koncertu.
Ja jestem przekonany, że po tej zapowiedzi pana dyrektora liczba osób, które zdecyduje się na urlop w przyszłym tygodniu, wzrośnie. Bawcie się państwo dobrze.